W dzisiejszym filmie przedstawimy sobie największe katastrofy z udziałem polskich statków. Film będzie w poważnym klimacie z uwagi na to, aby oddać szacunek osobom, które straciły życie w tych katastrofach, o których dzisiaj będziemy mówić. W tym odcinku biorę tylko pod uwagę katastrofy, czyli zdarzenia, w których niestety ktoś stracił życie. Jeżeli chcielibyście film z największymi wypadkami, to dajcie znać w komentarzu. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od statku Wisła, który to dziesiątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku na Morzu Północnym doznał awarii steru. Nie pomagał fakt, iż był wtedy silny sztorm. Jednostka ta znalazła się na mieliźnie w pobliżu wyspy Terschelling, a ta znajduje się na północ Holandii. Statek był własnością Towarzystwa Żeglugowego Sarmacja. W tym zdarzeniu zginęły dwie osoby, które były równocześnie pierwszymi ofiarami polskiej floty handlowej. Kolejnym smutnym zdarzeniem w historii polskich statków jest zatonięcie statku Zagłoba. Był to dość nowoczesny statek, który pływał głównie do Stanów Zjednoczonych. Zdarzenie, o którym mowa, miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Opuścił on port Halifax, a następnie znalazł się w promieniu silnego sztormu, który sprawił, iż konwój się rozproszył. Data, którą się podaje jako ostatni dzień, w którym był widoczny statek, to dziewiątego lutego, a przypomnę, iż statek wypłynął pod koniec stycznia. Jedną z przyczyn, jaką była podawana na początku po zaginięciu statku, było to, że ładunek mógł się przesunąć, co miało skutkować tym, że statek obrócił się do góry nogami. Jednakże po czasie okazało się, że statek ten został zaatakowany przez niemiecki okręt podwodny U dwieście sześćdziesiąt dwa. Na statku zginęło trzydzieści sześć osób, byli w tym głównie polscy marynarze, ale również i brytyjscy artylerzyści. Kolejnym bohaterem dzisiejszego filmu jest jednostka Wigry, która wyruszyła z portu jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w rejs do Wielkiej Brytanii. Jednostka ta nie należała do bezawaryjnych, liczyła już sobie trzydzieści lat i często zaliczała problemy ze sterem czy maszyną parową. W sytuacji, o której mówimy, to właśnie maszyna parowa uległa awarii podczas wspominanego rejsu. Kapitan po odnotowaniu awarii postanowił powrócić do Reykjaviku. Na drodze powrotnej napotkali oni w niewielkiej odległości od brzegu sztorm. Niestety pech się skumulował, ponieważ ster, który również był bardzo awaryjny, dał się i teraz we znaki. Statek uderzył w skały znajdujące się w pobliżu brzegu, załoga spuściła szałupę, jednak ta przez sztorm się przewróciła. Załoga liczyła sobie dwadzieścia siedem osób, zginęło z tego dwadzieścia pięć osób. Trzem osobom udało się dotrzeć do brzegu, ale niestety jedna z nich niedługo potem zmarła z wycieńczenia organizmu.
Morze i oceany to z pewnością niebezpieczny teren dla statków i wydawać by się mogło, że w porcie statkowi nic nie grozi. Otóż i tam niestety może dojść do tragedii. Mianowicie chodzi o wydarzenie z dnia trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, które miało miejsce w Stoczni Gdańskiej. Właśnie tam znaleźć można było statek Konopnicka, który był tak naprawdę na wykończeniu prac. Znajdował się on już na testach morskich. Był to dość napięty okres. Stoczniowcy, którzy budowali ten statek, mieli spory nacisk z góry na to, aby jak najszybciej zakończyć pracę nad statkiem, co przekładało się na to, że przy tym projekcie pracowało aż trzysta robotników. Trzeba pamiętać, że mamy lata sześćdziesiąte i wtedy o B H P mało kto słyszał, a robotnicy nie dbali zbyt mocno o swoje zdrowie. Przez błąd jednego z pracowników doszło do zapalenia ropy, która rozlewała się po pokładzie statku. Większość pracowników na szczęście uciekła przed pożarem, ale niestety dwudziestu dwóch z nich utknęło pod pokładem. Aby ich uratować, wystarczyło wyciąć dziurę w poszyciu statku, która naturalnie byłaby uszkodzeniem jego powierzchni, ale życie ludzkie powinno być ważniejsze. Niestety taka decyzja musiała zapaść z góry, ale gdy już zapadła, było niestety za późno. Przez presję szybkiego dokończenia pracy i wolnej akcji ratunkowej dwadzieścia dwie osoby zginęły w porcie w statku. Następna tragedia miała miejsce dnia dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Prace z tak dużymi maszynami jak statki czy samoloty mają to do siebie, że jeden mały błąd może okazać się tragiczny w skutkach i tak również było i w tym przypadku. Statek Nysa płynął z ładunkiem szyn do szkockiego portu Leith w Oslo. Jak to często bywa, przy różnych tragediach również i tej towarzyszył sztorm. W skali dziesięć stopni Beauforta. Fale natomiast potrafiły być wysokie na dwanaście metrów. Świadkowie zdarzenia z innego statku widzieli, jak Nysa ustawiła się bokiem do ogromnych, szalejących fal, gdy te po prostu przykryły ten statek. Jest to jedno z najbardziej tajemniczych zdarzeń, gdyż do dzisiaj nie wiadomo, co było powodem tej katastrofy. Być może był to błąd załogi, a być może było to gwałtowne przesunięcie ładunku, ale również do powodów dopisywane są awarie, które towarzyszyły temu statkowi. W tym zdarzeniu śmierć poniosła cała załoga, a ta składała się na osiemnaście osób. Niestety lata osiemdziesiąte nie były zbyt dobre dla polskich statków. Zebrały one ze sobą mocne żniwa w postaci dwóch poważnych katastrof. Pierwsza z nich miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, a dokładniej dnia dwudziestego stycznia. Właśnie wtedy zatonął statek Kudowa Zdrój, a dwa lata później, w lutym, zatonął bliźniaczy statek o nazwie Busko Zdrój. Jeżeli chodzi o szczególne katastrofy Kudowa Zdrój, to w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku opuściła ona hiszpański port, a następnie wyruszyła w rejs do Libii. Pogoda wydawała się być ładna, ale nagle statek zaskoczył sztorm. Duże fale i wadliwa konstrukcja sprawiły, iż statek się przechylił na burtę, a następnie na niej położył.
Jak się potem okazało, doszło do większych zaniedbań, takich jak to, że marynarze nie ćwiczyli nawet sposobu opuszczenia i otwierania tratw ratunkowych, co przełożyło się na śmierć dwudziestu marynarzy z dwudziestu ośmiu członków załogi. Natomiast Busko Zdrój tak naprawdę był powtórką z historii i lekcję, której nikt nie odrobił. Jego katastrofa była bliźniacza dla Kudowa Zdrój. Ten sam schemat, silny sztorm, spore fale oraz przewrócenie statku na burtę. Wielka panika na pokładzie przez brak ćwiczeń i nadawanie sygnałów wzywania pomocy bez konkretnego planu. Przy Busko Zdrój zginęło dwadzieścia cztery marynarzy, czyli o cztery więcej niż w poprzedniej tragedii. Oczywiście była ona najbardziej do uniknięcia i to boli najbardziej. Obydwa statki budowała pewna rumuńska stocznia, która z tego co się potem okazało, nie posiadała odpowiednich warunków, aby takie statki zwodować. Niestety to nie koniec złych informacji. Okazało się, że statki zostały wykonane z innych blach niż te, które przewidywał projekt oraz zauważono wiele niedoróbek, które skutkowały tym, że statki miały spore problemy ze statecznością i przechyły na takich statkach potrafiły dochodzić aż do dwudziestu stopni, co jest bardzo dużą wartością. Przechodząc dalej, dnia ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, niedaleko jednego z portów w Norwegii zatonął statek Leros Strenth. Miał on na karku dwadzieścia jeden lat i pływał pod jedną z tanich bander. Niestety katastrofa w przypadku tego statku była nieunikniona, bo jak wynika z raportu, było w nim aż osiemdziesiąt dziur, co przekładało się na blisko dwunastoprocentowe ubytki w poszczycie statku. Tak naprawdę statek ten w każdej chwili mógł po prostu się rozpaść. Niestety nie wiadomo, co działo się w chwili przed tragedią na pokładzie jednostki. Kapitan Eugeniusz Arczewski około godziny ósmej rano wywołał stację brzegową oraz poprosił o asystę holownika. Było to spowodowane tym, że statek zaczął nabierać wody. Gdy ze strony Norwegii padła odpowiedź, niestety polski kapitan nie odpowiedział ponownie. Spowodowało to natychmiastowe wyruszenie akcji ratunkowej, ale niestety nie udało się odnaleźć ani statku, ani nikogo załogi liczącej dwudziestu osób. Śledztwo wskazało na przyczynę fakt opłakanego stanu tego statku. Zanim przejdziemy do największej polskiej katastrofy morskiej, należy jeszcze wspomnieć o statku rybackim Czubatka. Zdarzenie miało to miejsce w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym w maju, ginęło wówczas aż czternaście rybaków. Do tego smutnego zestawienia należy dopisać statek Cyranka, który w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym pochłonął dwanaście ofiar i oczywiście statek Brda, który u wejściu do portu pochłonął jedenaście istnień marynarzy. Są to mniejsze, ale również ważne katastrofy, a teraz przedstawimy sobie największą w historii katastrofę morską z udziałem polskiej jednostki.
Na kanale powstał cały oddzielny odcinek poświęcony tej katastrofie, dlatego jeśli chcecie poznać jej szczegóły, kliknijcie w anotację powyżej, ale również i ją sobie trochę przybliżymy. Jest to katastrofa promu Jan Heweliusz, który to w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim dnia czternastego stycznia uległ katastrofie. Był to prom samochodowy, transportował on ciężarówki z ładunkami, został on zbudowany na zlecenie Polskiej Linii Oceanicznych. Rejs ten zakończył się w tragiczny sposób, około godziny trzeciej w nocy, kiedy to prom zastał silny sztorm. Tak silny, że na wiatromierzu skończyła się skala. Kapitan próbował kierować statek w stronę lądu, gdzie liczył na to, że uda mu się schronić przed sztormem, ale niestety z marnym skutkiem. Statek, tak jak przykład wcześniej, ustawił się bokiem do nadchodzących fal, co skutkowało silnym przechyłem. Gdy kapitan wydał rozkaz ewakuacji, statek był już przechylony o aż siedemdziesiąt stopni. Nie wszyscy zginęli od razu, część osób zginęła w akcji ratunkowej uwagi na to, iż rozbitkom były rzucane liny, po których ciężko było się wspiąć o pełnych siłach, a ci w lodowatej wodzie mieli ich i tak znacznie mniej. Winą za tą katastrofę obarcza się głównie kapitana oraz oficerów. Była to największa katastrofa, w której zginęło aż pięćdziesiąt pięć osób. Dziękuję za uwagę i zapraszam na pozostałe filmy na kanale.